Temat polskich sądów, no cóż, od lat rozpala emocje i dzieli nas chyba jak nic innego. Ale o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi? W tym materiale spróbujemy to zrozumieć, przyglądając się dwóm, ale to totalnie różnym pomysłom na to, co się stało i, co jeszcze ważniejsze, jak to wszystko naprawić. No właśnie, dlaczego te sądy budzą aż tak wielkie, skrajne emocje? Prawda jest taka, że nie ma na to jednej prostej odpowiedzi. Dlatego zamiast szukać winnych, spróbujmy razem zanurzyć się w ten spór. Zobaczymy, o co tak naprawdę w nim chodzi, patrząc na sprawę z dwóch diametralnie różnych punktów widzenia. Dobrze, a jak to zrobimy? Najpierw rzucimy okiem na kryzys zaufania. Potem zastanowimy się, kto właściwie powinien wybierać sędziów. Następnie weźmiemy pod lupę samą konstytucję i jej rolę. A na koniec, no właśnie, zobaczymy, co leży na stole. Totalny reset systemu, czy może jednak ostrożna reforma? No to zaczynamy. Pierwszy punkt. Kryzys zaufania. I od razu powiem, to jest jak zderzenie dwóch różnych światów. Mamy ten sam problem, ale dwie kompletnie inne diagnozy. Z jednej strony mamy tak zwaną wizję obywatelską. Jej głosem jest Urząd Cywilnej i Demokratycznej Kontroli, w skrócie U C D K. I oni mówią wprost, cały system jest nielegalny, koniec, kropka. A z drugiej strony mamy wizję sędziowską, którą przedstawi nam sędzia Kinga Śliwińska-Buśkiewicz. I jej zdaniem, cóż, system owszem, wymaga naprawy, ale na pewno nie totalnej rewolucji. Zaraz, zaraz. Cały system jest nielegalny? Co to właściwie znaczy? Otóż Deklaracja Obywatelska U C I D K stawia sprawę naprawdę ostro. Mówią, że od dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku cała władza sądownicza w Polsce jest bezprawna. Pomyślmy chwilę o konsekwencjach. To jest niesamowicie radykalny punkt wyjścia i to właśnie od niego zaczniemy naszą analizę. Okej, to teraz przejdźmy do kwestii, która chyba budzi najwięcej kontrowersji. Kto u licha powinien wybierać sędziów? Czy my wszyscy, naród w wyborach powszechnych, czy może jednak powinien to być jakiś wewnętrzny system, który bazuje na wiedzy i doświadczeniu kandydatów? No więc U C I D K ma tu bardzo jasne stanowisko, które opierają na swojej interpretacji konstytucji. Mówią wprost, kompetencje do wybierania sędziów należą tylko i wyłącznie do narodu polskiego. A co to oznacza w praktyce? No, dokładnie to, o czym mówiłyśmy. Wybory powszechne. Sędziów wybieralibyśmy przy urnach, tak samo jak posłów czy prezydenta. A teraz posłuchajmy, co na to druga strona. Sędzia Śliwińska-Buśkiewicz daje do myślenia bardzo obrazowym porównaniem. Pyta wprost, a lekarzy też byśmy sobie wybierali? No właśnie, chodzi o to, że sędziowie to specjaliści, tak jak lekarze. To są lata nauki i lata praktyki. Jej zdaniem pomysł, żeby wybierać ich w wyborach powszechnych, jest, no cóż, trochę absurdalny, bo tu liczy się fachowość, a nie to, kto jest bardziej popularny.
I ten spór o wybór sędziów naturalnie prowadzi nas do kolejnego i jeszcze głębszego pytania. Jak w ogóle powinniśmy traktować konstytucję? Czy to jest jedyna święta księga, której trzeba się trzymać co do joty, czy może raczej fundament, na którym dopiero buduje się cały skomplikowany gmach prawa? Wizja U C I D E K jest znowu bardzo radykalna. Oni to nazywają absolutem konstytucyjnym. A co to znaczy? Wyobraźmy sobie, że konstytucja to jedyna słuszna książka kucharska. I teraz każdy inny przepis, nieważne jak dobry, jest z automatu nieważny. Chyba że główny szef kuchni, czyli w tym wypadku Trybunał Konstytucyjny, osobiście go sprawdzi i przybije pieczątkę. Dopiero wtedy można go używać. Z kolei perspektywa sędziowska jest zupełnie inna. Dla nich konstytucja to bardziej taki azymut, jak kompas albo mapa, która wyznacza ogólny kierunek. Ale przecież mapa nie powie nam, jak wygląda każda uliczka, prawda? I właśnie po to są ustawy i rozporządzenia, te wszystkie szczegółowe przepisy, które mówią, jak konkretnie mają działać sądy, ile kosztuje opłata sądowa i tak dalej. Bez tych szczegółów sama mapa, sam azymut na niewiele by się zdał. No dobrze, to skoro znamy już diagnozy, to dochodzimy do absolutnego sedna. Co dalej? Jakie są propozycje rozwiązania tego kryzysu? I tu znowu mamy dwie drogi. Ale jakie drogi? Totalnie różne ścieżki na przyszłość. Z jednej strony wizja U C I D K i to jest, mówiąc wprost, propozycja całkowitego resetu. Co to znaczy? Po pierwsze, zakaz wykonywania zawodu dla wszystkich obecnych sędziów. Po drugie, władza ma wrócić bezpośrednio w ręce narodu i po trzecie, unieważnienie dotychczasowych praw. Z drugiej strony mamy reformę i stabilność, o których mówi sędzia Śliwińska-Buśkiewicz. Co tu jest kluczowe? Przede wszystkim naprawa ustawy o K R S, czyli o Krajowej Radzie Sądownictwa, a także, co bardzo ważne, ochrona stabilności prawa, czyli utrzymanie w mocy tego, co już zostało orzeczone. I żebyśmy naprawdę zrozumieli skalę tej propozycji resetu, spójrzmy na liczbę. U C I D E K uważa, że w Polsce jest ponad dziesięć tysięcy sędziów, którzy działają bezprawnie. A ilu powinno być według ich interpretacji konstytucji? Maksymalnie pięciuset sześćdziesięciu. Tak, dobrze słyszymy. Z dziesięciu tysięcy do pięciuset sześćdziesięciu. To chyba najlepiej pokazuje, jak absolutnie rewolucyjna jest to wizja. A co w takim razie proponuje druga strona? Sędzia Śliwińska-Buśkiewicz stawia na ewolucję, a nie rewolucję. Jakie są kluczowe punkty jej reformy? No więc po pierwsze, zmiana sposobu wyboru sędziów do K R S. Po drugie, wzmocnienie roli asystentów i referendarzy, żeby odciążyć sędziów. I po trzecie, bardzo ważne, dochodzenie do stabilizacji krok po kroku, opierając się na sprawdzonych rozwiązaniach, a nie, no właśnie, wywracaniu całego stolika do góry nogami. A, jeszcze jedno, zapewnienie po prostu godnych warunków pracy w sądach.
I tak na koniec zostajemy z fundamentalnym pytaniem, które wisi nad całym tym sporem. Co jest ważniejsze? Absolutna suwerenność narodu, nawet jeśli ceną miałby być prawny chaos, czy może jednak stabilność systemu i pewność, że wyrok, który zapadł wczoraj, jest ważny także dzisiaj? Gdzieś pomiędzy tymi dwoma skrajnościami leży równowaga. Ale gdzie dokładnie? Odpowiedź na to pytanie zadecyduje o przyszłości polskiego wymiaru sprawiedliwości.